Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk i witam was w kolejnym odcinku. No właśnie, dzisiaj sprawdzimy, czy twórcy YouTube'a robią z nas idiotów. A tak serio to ostatnio dużo mi się wyświetla filmików, które pokazują lokacje, jakieś ukryte pomieszczenia, o których w życiu nie miałem pojęcia w Minecraft i nie chce mi się wierzyć, że one istnieją i właśnie dzisiaj to sobie sprawdzimy. Jeżeli taki odcinek będzie Ci się podobał, to oczywiście, drogi widzu, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, no i tak dalej, i tak dalej. Sprawdźmy sobie pierwszą lokację, filmiki pochodzą z kanału Pepenos. Okej, no jest zwykła piramida, dobra, fajnie. Rozwala sobie tutaj, okej. I gdzie tu jest to ukryte pomieszczenie? I że to jest niby 1% szans na znalezienie tego. Aha, czyli pod TNT znajduje się pomieszczenie, gdzie powinno coś być. Okej, znaczy jak widzieliśmy, w tej piramidzie powinno coś być, dlatego sprawdźmy, czy naprawdę w niej się coś znajduje. Tu obok mamy jeszcze drugą w razie czego, ale sprawdźmy, myślę, że jeżeli faktycznie tak jest, no to zróbmy dokładnie to, co on zrobił. Czyli wchodzimy do piramidy, rozwalamy ciach, schodzimy sobie tutaj, pyk, pyk i schodzimy sobie jeszcze niżej, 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 niżej. Gdzie to pomieszczenie? Ej, no miało tu być przecież, halo, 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 halo. Kurde, no nie chcę was rozczarować, ale niestety tego pomieszczenia nie znalazłem. A jeszcze możemy wejść w tryb spektatora, żeby zobaczyć, czy w ogóle jakieś pomieszczenie się tu znajduje. Okej, jesteśmy w trybie spektatora, no i nie widzę tu żadnego pomieszczenia, ale za to ogólnie... Ej, tam jest coś fajnego. Fajne tu są podziemia. Fajne tu są podziemia, jak chcecie, to wam seeda wyślę. Fajne tu są podziemia, ale niestety nic poza tym pomieszczeniem tutaj nie ma. No nie wiem, czy to faktycznie 1% szans, czy po prostu... Bardziej mi się wydaje, że robią z nas idiotów, ale sprawdźmy kolejne miejsce. Okej, kolejne miejsce będzie o, w Endzie. Dobra, i to jest w ogóle 0,02%, 0,02% szans. I co? Że tu niby pod portalem powinno się znajdować jakieś pomieszczenie. Skrzynka powinna się znajdować pod portalem. Z potkami. Okej, nie chce mi się w to wierzyć, ale rzekomo tutaj powinniśmy coś znaleźć. No może nie to, oko Endu mi jest potrzebne. Gdzie ono jest? Okej, mamy, no dobra, no sprawdźmy to, wejdziemy sobie do Endu. Tylko czy ja z niego wyjdę? Wyjdę, wyjdę, wiem jak się teleportować chyba. Dobra, żeby wszystko było dokładnie tak jak w tym filmiku, mamy już zabitego smoka, schodzimy sobie tutaj pod portal i rzekomo tutaj gdzieś powinna czekać na nas jakaś skrzynka czy cokolwiek innego. Jesteśmy, rozkopujemy. No i wiecie co, muszę was rozczarować, bo tutaj chyba znowu nie ma tego, czego szukamy, ale sprawdźmy jeszcze na Spectacie. Włączyliśmy sobie Spectate'a, czy tu jest jakaś skrzynka? No kurde, powiem wam szczerze, tu w ogóle nie ma żadnych jakichś tuneli, więc o skrzynkę byłoby jeszcze chyba ciężej, dlatego myślę, że ponownie jest to fake i ktoś ma nas za dzbanów. Ale sprawdźmy kolejną lokację, może tam się coś wydarzy. Dobra, kolejna lokacja to ponownie Stronghold, w sensie twierdza podziemna i mamy 88% szans na znalezienie tego pomieszczenia. Dlaczego? Czyli to już musi po prostu musi się to wydarzyć, po prostu nie ma opcji, żebyśmy tego nie znaleźli. No widzowie, ja wam mówię. A dlaczego teraz raptem zmieniły się procenty na 2,5%?
No dobrze, ja powiem tak. Sprawdzam. No i tak oto, drodzy kochani widzowie, ponownie jesteśmy w Strongholdzie. No i tak o, on kazał sprawdzić tak o, co? Tu pierw zalać wodą, tak? Chyba coś takiego. Tu sobie zabudować, sprawdzić tutaj, czy coś jest. No, nie wiem jak wy, ale ja tutaj nic nie widzę, ale jeszcze wezmę sobie latarnię. Dla pewności postawiłem latarnię, dalej tu nic nie widzę, jeszcze pokopię trochę w dół, z tej strony nic nie ma, no ale on mówił, że jak nie z tej, to z drugiej. No dobra, no to sprawdzimy z drugiej, tu też sobie rozwalimy i tu rzekomo to powinno być. Jezu, jak ja bym się zdziwił, jakbyśmy serio coś znaleźli, naprawdę. Ponownie nic tutaj niestety nie widzę. Czyli ponownie chyba jest to fake, ale sprawdźmy jeszcze na spektatorze, bo może coś pominąłem. Włączamy spektatora, schodzimy tu niżej. No nie, no nie ma takiego pomieszczenia nigdzie. No, czy naprawdę ja się zawiodę na wszystkich tych pomieszczeniach? Naprawdę Mojang nic przed nami nie ukrył. Ech. Kolejne pomieszczenie, 60% szans, wieża pillagerów. Na środku wieży skopujemy się w dół. Tak? Dlaczego tu znowu jest klapa? I teraz 2,5% szans na znalezienie tego. Magia. Magiczne procenty, widzowie. Sprawdźmy. Ja wam powiem tak, widzowie, ja naprawdę nie wiem, kto jest większym dzbanem. Ja, sprawdzając to, czy oni nagrywając to. No ale dobra, sprawdźmy ponownie. Wchodzimy, mamy wieżę pillagerów, tak? Jest wieża pillagerów. Wchodzimy, tu jest środek, tu jest środek, wszystko się zgadza. Lecimy w dół i znowu nic tutaj nie ma. Ale sprawdźmy jeszcze spectata. Może coś tutaj się przed nami ukryło. No nie. Nie no, tu nie ma żadnego pomieszczenia. Ponownie. Kurde, szkoda, ale te podziemia są coraz bardziej interesujące, naprawdę. No i ponownie, jakby fake. Sprawdzamy dalej. Dobra, tu mamy kolejne. 90% szans w wiosce i to tu przy kowalu coś się będzie znajdowało. Powinno się znajdywać. Schodzimy w dół i... Okej. I co tu będzie w tych skrzynkach? Żelazo i diamenty. Tutaj ma być co? TNT. Super. Super. A to co? Aha. Trapy. Super. Dobra. Być może to być prawda. Dobra widzowie, znalazłem wioskę z kowalem. Jest tutaj. Mamy kowala, wszystko gituwa się zgadza. Tu jest elegancko to, co być powinno. Weźmy sobie to, zabudujmy tak, jak nam kolega pokazywał. Schodzimy na dół. Ale bym się zdziwił, jakbym teraz wpadł do tego pomieszczenia, nie? Naprawdę. Ej, wpadłem! Wpadłem! Tylko do dziury, nie do pomieszczenia, do dziury.
Wpadłem do dziury. Ale lepsze to niż nic. Niestety pomieszczenia nie znalazłem, drodzy widzowie, więc sprawdzamy dalej, może w końcu na coś trafimy. Dobra, 2% szans. Skrzynka u kowala, akurat jesteśmy przy kowalu, więc to sprawdzimy. I tu do góry powinno być pomieszczenie ze skrzynką. Dobra, naprawdę, z tego wszystkiego, co widzieliśmy, to jeszcze to mi się wydaje najbardziej realne do sprawdzenia, że faktycznie coś znajdziemy. Jesteśmy w tym samym kowalu, co wykopaliśmy tą dziurę. Nie będę szukał innego, no bo jak mamy to trafić, to trafimy. Tu faktycznie coś jest, mamy tu jakieś itemki. Sprawdźmy sobie teraz on co zrobił. Podchodził tutaj, wykopywał tutaj, wchodził do góry. Raz, dwa, trzy. Ej! Ej, naprawdę coś jest! No ja w szoku. Naprawdę coś tu jest! Ej, no bez kapy! Nie no, tak naprawdę tam nic nie było, postawiłem tam tą skrzynkę. <laughs> A tak serio, nie. Ale już całkiem poważnie. Pomieszczenie faktycznie jest. Jeżeli tu rozwalicie, to faktycznie to pomieszczenie tu jest. Tą skrzynkę ja postawiłem. Pytanie do was to zostawiam. Sprawdźcie, jeżeli będziecie spotykali kowali gdziekolwiek, to sprawdźcie, czy faktycznie znajduje się to skrzynka, bo jest teoretycznie to możliwe, że faktycznie jakimś sposobem ta skrzynka się tu zrespi. Jeżeli znajdziecie taki seed, znajdziecie taki świat, na którym faktycznie ta skrzynka tu będzie, to bardzo was proszę, podeślijcie mi to w komentarzu, ja sobie to z chęcią sprawdzę i dogram do tego. Dogram po prostu osobny odcinek z tym, bo wydaje mi się, że faktycznie w tym wypadku jest jakieś prawdopodobieństwo, że ta skrzynka może się tu pojawić. To jest takie najmniej oderwane od rzeczywistości. Dobra, to już ostatnia lokacja, naprawdę, bo mi mózg wywali w kosmos. Tu powinno być coś. Rozwalamy. Wiecie co? Ja naprawdę bym chciał, żeby te pomieszczenia istniały. Naprawdę, bardzo. Bo to by miało jakikolwiek sens. Serio, to by było fajne. To by było fajne ze strony Mojanga i bardzo fajnie, jakby faktycznie dodali jakiś tam poziom. No nie, to jest nierealne. To jest, <laughs> sorry, ale ten trade jest nierealny. Po prostu to jest nierealne. Słuchajcie, jest, znalazłem wioskę nawet z taką samą fontanną. Z taką, <laughs> naprawdę, no to jest taka sama fontanna. To niszczymy i teraz lecimy w dół. Bam, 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 bam. Nie, dobra, nie. Nie, no to jest bez sensu, ja nie mogę z siebie robić aż takiego durnia, no przepraszam was, no nie ma tu nic, nie ma, no co by miało tu być, to ludzie kochani, <laughs> Proszę, jeżeli macie światy, na których to jest, występują te lokacje, które tutaj widzieliśmy w tym odcinku, choć nie chce mi się w to wierzyć, ale jeżeli macie coś takiego, znaleźliście seed, w którym jakimś sposobem w jakiejś wiosce się zrespiło takie pomieszczenie, bardzo proszę podeślijcie mi seed Javy Minecrafta na 1.20 w komentarzu i ja bardzo chętnie to sprawdzę, bo drodzy widzowie, ni ciula nie uwierzę w to, że te pomieszczenia istnieją. Dajcie znać, czy sami złapaliście się na te filmiki i sprawdzaliście to w swoim Minecrafcie. Jeżeli nie, to ja to sprawdziłem za was. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w piątek. Siema.